Dobra, my dzisiaj spotkamy się z panem Przemkiem Lenartem, wicedyrektorem Akademii SOWARD, który jest odpowiedzialny za wprowadzenie do szkoły tutoringu. Przemku, czym jest tutoring?
Tutoring szkolny, bo tutoringi mają wiele różnych odmian, a ten tutoring szkolny, który my tutaj właśnie promujemy i chcemy wprowadzić, właściwie już wprowadziliśmy, to tak trudno powiedzieć jednym zdaniem, tak? Generalnie w ostatnich czasach dużo się mówi o tym, że polska szkoła wymaga zmian, że ten nasz system, który do tej pory stosowaliśmy, nie do końca odpowiada realiom czy potrzebom współczesnych czasów. No i tutoring to jest taka metoda, która tak naprawdę nie jest może nową metodą, bo ona pochodzi z dziewiętnastego wieku, gdzieś tam z Wielkiej Brytanii, ale została dostosowana jakby do dzisiejszych potrzeb, no i jest gdzieś tam powoli wprowadzana właśnie tutaj w Polsce. Tutoring można rozpatrywać w dwóch aspektach, takim jednym czysto praktycznym, a drugim takim bardziej ideowym. I tutaj jakby wielką siłą tutoringu jest to, że każda placówka, która się podejmie takiego trudu, żeby ten właśnie pracować metodą tutoringu, może ją dostosować do swoich potrzeb. Już od kilku lat, właściwie od jakiegoś czasu za, tak zamyślaliśmy, że właśnie Akademia SOWARD to jest takie idealne miejsce, gdzie ten tutoring można byłoby wprowadzić.
No właśnie, bo co zyskają sowardianie i SOWARD rodzice i SOWARD kadra dzięki temu, że tutoring tutaj właśnie będzie?
Mhm. No właśnie, tu przechodzimy do tego aspektu takiego czysto praktycznego, tak? Bo rodzice też nam będą takie pytania zadawać, co to, co to da mojemu dziecku. Najogólniej rzecz ujmując, dodatkowe wsparcie, tak? To znaczy to jest dodatkowa osoba w szkole, która będzie opiekowała się dzieckiem właśnie tutaj w szkole.
Mhm.
Oprócz wychowawcy, oprócz wychowawców czy nauczycieli przedmiotowych, oprócz wiadomo całej kadry szkolnej, jest jeszcze osoba, która dodatkowo w taki specjalny sposób zajmuje się właśnie uczniem.
Czyli może powiedzieć, że to jest taki łącznik między rodzicem, wychowawcą, e, uczniem właśnie.
Można powiedzieć, że tak, zdecydowanie, że to taki łącznik, ale jakby jego siła polega na relacjach.
Mhm.
To jest osoba, która nawiązuje bardzo bliskie relacje w, właśnie ze swoim podopiecznym. Oczywiście to trzeba wypracować, bo to nie zawsze się dzieje tak od razu. Dzięki tym relacjom jakby tutor może w bardzo wielu kwestiach pomóc.
Mhm.
On jako pierwszy czasami dociera do takich pokładów dziecka, którymi to dziecko jakby nie obdarza jakby całego świata, tak? Czasami na przykład nie wszystko powie wychowawcy, nie wszystko jest powiedziane też jakby rodzicom, a dobre relacje z tutorem powodują, że rzeczywiście to on jako pierwszy zauważa na przykład jakiś problem, ale czasami też jakby dostrzega olbrzymi potencjał w dziecku i może na przykład zasugerować właśnie czy wychowawcy, czy, czy rodzicowi, że można byłoby to dziecko w tym kierunku rozwijać, bo, bo ewidentnie jest taka potrzeba, tak?
Mhm. Czyli to jest praca na relacjach, bo tak naprawdę edukacja to relacja.
No zdecydowanie tak, tak przynajmniej powinno być.
Jest, jest to oczywiste, że rzeczywiście, żeby móc przeprowadzić proces edukacyjny, no to te relacje muszą być nawiązane i to i tutaj, no niestety trzeba sobie powiedzieć to wprost, kto odpowiada za te relacje.
Mhm.
W zasadzie wszystkie narzędzia posiada no, nauczyciel, tak?
Mhm.
No owszem, możemy powiedzieć, że do tanga trzeba dwojga, ale prawda jest taka, że wszystkie jakby narzędzia są po stronie nauczyciela i to nauczyciel jakby tworzy atmosferę, tak, która jakby sprawi, że, że te relacje mogą być. Jest takie stare angielskie przysłowie belfrowskie, które mówi o tym, że żeby nauczyć Johna matematyki, trzeba znać Johna i matematykę. No wiadomo, za, mamy tutaj u nas w Sowardzie świetnych nauczycieli, świetnych specjalistów i oni temat, tą matematykę znają, oczywiście w cudzysłowie.
To prawda. Mhm.
A teraz jest kwestia jeszcze poznania Johna, bo czasami wiadomo, że wyznaczamy sobie jakieś cele, okazuje się, że różne są potrzeby i różne te cele mogą być dla różnych dzieci, chociaż mogą siedzieć w jednej ławce, mogą być z jednego rocznika, z jednej klasy, okazuje się, że jednak te cele mogą być zupełnie różne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ewentualnie może być taka sytuacja, że jeżeli no, nie odnosimy tego zamierzonego efektu, który sobie założyliśmy, okazuje się, że każde dziecko może mieć inny powód, dlaczego tego tak się nie dzieje, prawda?
Mhm. No tak naprawdę ten tutoring to jest temat rzeka, prawda? I my tutaj nie rozwiążemy samego tematu w te kilka minut, które nam tutaj jest dane na rozmowę, ale zapraszamy naprawdę do kontaktów takich indywidualnych z Tobą, z panią dyrektor szkoły, Dorotą Wosińską, i naprawdę znaczna część SOWARD kadry rzeczywiście temat tutoringu podjęła i stała się tutorami.
Tak. Tak, tutaj muszę powiedzieć, że właśnie jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że aż piętnastu nauczycieli podjęło trud odbycia szkolenia. To szkolenie nie jest ani łatwe, ani krótkie, bo to jest prawie osiemdziesiąt godzin.
Mhm.
Z reguły to były weekendy, soboty i niedziela, jednak piętnaście osób z naszej kadry podjęło taki trud i zainwestowało w siebie, bo to jest tak naprawdę powiększenie swojego warsztatu pracy.
Mhm.
Te szkolenia ukończyliśmy, no a w tej chwili już praktykujemy. Wspomniała tutaj, wspomniałaś tutaj o tym, że, że można też jakby spotykać się z nami tutaj rzeczywiście z dyrekcją i więcej rozmawiać o, o tutoringu.
Mhm.
Mało tego, my już mamy zaplanowane pierwsze spotkanie, tak zwane tury, czyli tutor, uczeń, rodzic, bo to jest bardzo ważne, żeby ta relacja była nie tylko pomiędzy tutorem a uczniem, czyli podopiecznym, ale też żeby w to był włączony rodzic.
Mhm. Mhm.
I takie spotkanie już będzie pod koniec lutego, kiedy tutorzy już trochę poznają się ze swoimi podopiecznymi. Takie spotkanie, takie tury będą właśnie już organizowane.
Czyli ruszyliśmy.
Tak, ruszyliśmy i tylko bardzo się cieszę. Tutaj pragnę też powiedzieć o tym, że bardzo ucieszyły mnie takie jakby pierwsze relacje e, tutorów, bo nie ukrywam, że oni też e, jakby bardzo się obawiali tego, prawda?
To też wyzwanie dla nas.
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Bardzo się obawiali tych spotkań z, z podopiecznymi, ale pierwsze, jak tak zwane zwrotki, to się tak nazywa, są bardzo takie krzepiące, że dzieci